Poproszę teraz Bogusia Gołąba ze Stoczni Północnej za dobrych naszych czasów.
Bogusław Gołąb, grudzień siedemdziesiąty, członek prezydium M K Z U Gdańskiego i pierwszego prezydium Zarządu Regionu, członek Komitetu Strajku Generalnego, prawda Stasiu? Bogusław Gołąb. Tutaj Alojzy zaczął bardzo ważny aspekt, bo książka, która się ukazuje, staje się dopiero przyczynkiem autentycznego badania jednego z tak zwanych autorytetów. I chciałbym w tej sprawie także wnieść kwestię, która wymaga analizy albo kontynuacji, jeśli chodzi o pana Sławka i pana Piotra. Otóż, proszę państwa, mam ciągle przed oczami spotkanie w telewizji, kiedy pan Wałęsa prosi pana Jaruzelskiego, niech pan powie, że nie byłem Bolkiem. To było tak żenujące i to pamiętamy, ale to tak jakby przyczynek. Chciałbym wrócić pamięcią do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego, ostatnie strajki ciągnione na Stoczni Gdańskiej i Północnej. Tragiczna sytuacja, już nie było za murami tysięcy ludzi, tylko były strajki samotnie, osamotnione strasznie. I strajk, który miał być niby wygrany, sierpniowy osiemdziesiąt osiem, a pochodzę ze Stoczni Specjalnej, Stoczni Północnej, która budowała okręty wojenne dla Związku Radzieckiego. Po tych strajkach cała komisja strajkowa została dyscyplinarnie zwolniona ze stoczni. Dyscyplinarnie, w trybie nagłym. Wychodzimy, wychodzimy ze stoczni, idziemy ulicą Łagiewniki i zwracamy się do Wałęsy, jak ty na to możesz pozwolić? To było w parafii Świętej Brygidzie, tam w kościele było duże zebranie, a Wałęsa mówi do mnie, który organizowałem te strajki z kolegami, mówi, weźcie tego pijanego rencista, wywalcie go na zbity łeb. Wywalił ze mną Leona Stobieckiego, członka W Z Z u, który tu siedzi przede mną, Jana Zapolnika. Nam nie wolno było poruszać tych spraw. Jeśli to ma być autorytet dla nas wszystkich, to pytamy się, o co wtedy chodziło. Pytaliśmy potem pana Wałęsę jako prezydenta, co z tymi ludźmi, którzy zostali wywaleni, upokorzeni i tak dalej, a dzięki nim była wolna Polska. Nie potrafił nam wyjaśnić, ani później jako prezydent, ani później poddający różne ordery. To jest Ważna sprawa do tej kwestii, która jest kontynuacją, bo dotyczy już roku osiemdziesiątego ósmego. I jeszcze jedna istotna sprawa. Tak niedawno była potworna nagonka po tej książce na I P N, włącznie z, z wnioskami wielu ważnych ludzi, że oto I P N trzeba zamknąć, przekazać materiały do archiwów i nie ma sprawy. A ktoś jeszcze krzyczał, szkoda, że żeśmy tych materiałów nie spalili. Chcę przedstawić stanowisko w sprawie I P N. Otóż Związki Osób Internowanych, Skazanych, Więźniów Politycznych na spotkaniu w Suchej koło Bydgoszczy dwudziestego pierwszego czerwca wydały takie oświadczenie. W związku z licznymi, powtarzającymi się atakami na I P N i opiniami sugerującymi potrzebę zamknięcia tej publicznej instytucji i przekazania jej zasobów do archiwów, my niżej podpisani, zebrani na zjeździe osób represjonowanych przez totalitaryzm komunistyczny, stanowczo przeciwstawiamy się pokusom ograniczania dostępu Polaków do wiedzy, edukacji i prawdy. Praktyki cenzury i udostępniania wiedzy nielicznym, uprzywilejowanym nie mogą mieć miejsca dzisiaj w wolnej, suwerennej Polsce. Wolny naród, wolni ludzie mają niezbywalne prawo do wszelkiej informacji. Tym mierzy się sfera wolności. Podpisali przedstawiciele organizacji skazanych, internowanych, represjonowanych, którzy byli na zebraniu w Suchej. Jest tutaj oryginał przesłany do prezydenta, premiera, episkopatu. Kopię przedstawiam panom tutaj jakby do... Natomiast nie ma zgody na zamykanie I P N i stwierdzono na zjeździe, że jeśli będą takie sytuacje, to przeciwstawimy się fizycznie próbom zamykania I P N-u, a przez to zamykania ust Polaków. Dziękuję bardzo.